Blanka, e, ostatnio do sieci e, wyciekły pewne twoje zdjęcia.
Wcale nie wyciekły, tylko je tam wrzuciłam.
Tak, dokładnie. Em, No i właśnie, w związku z tym, że ty sama je tam wrzuciłaś, czy ty chce, chciałabyś zostać taką polską Pamelą Anderson na przykład?
Dlaczego?
No dlatego, że ona kojarzy się mm, u siebie za oceanem, kojarzy się jednak, jest takim symbolem seksu i czy ty też chciałabyś...
Oj nie, to wiesz, bardziej symbolem seksu chyba jest Kim Kardashian, bo ta jej seks taśma była bardziej hardkorowa. Ja obejrzałam obydwie, jeśli mam być szczera, no to Pam niestety przegrywa, no ale to też było dużo wcześniej. Natomiast, wiesz, ja chciałam zwrócić uwagę na jeden problem. Żyjemy w Europie, jesteśmy otwarci, twierdzimy, że w ogóle, wiesz, wychodzimy ze schematów jako kraj. I nagle u nas nie możesz opalać się nawet topless, jako kobieta, ja nie mogę, ze względu na to, że albo płacisz półtora tysiąca kary, albo możesz na miesiąc trafić do więzienia za nieobyczajne zachowanie i obrazę moralności. A na plaży w Barcelonie masz, bardzo często jest mi zwracana uwaga w Polsce pod tytułem bo są dzieci i to zwykle dotyczy dzieci po dwa lata. Dzieci, które mają dwa lata, nie mają poczucia wstydu, bo one nie wiedzą, że ktoś jest nagi. I ja chciałam bardziej zwrócić uwagę na to, że wiesz, w Barcelonie mamy dzieci, ludzi młodych, cudowne gejowskie pary, które zauważyłam, że na tej plaży, gdzie ja się opalam, są jednak zdecydowaną większością. Potem mamy osoby w średnim wieku i osoby starsze i to takie, no można by powiedzieć, dziadki, takie koło osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu lat. I oni są całkowicie na waleta. I nikogo to w ogóle nie, wiesz, nie, ani nie szokuje, ani nie przeraża. Nikt nikogo nie wytyka palcami. I ja się zastanawiam, dlaczego my tak nie możemy mieć, że ja muszę wyjeżdżać do Barcelony, żeby się normalnie opalać, albo nawet iść na plażę, w prywatną plażę w Sopocie chociażby, gdzie muszę zapłacić za to, żeby tam pójść się popalać i wciąż nie wolno mi się opalać topless.